No więc tak, co tu mamy? Tak, mamy naszego kurczaka, którego robiliśmy i teraz tak, o nim nie opowiedziałem, ale żeby pokazać, że jogurt się nie pali na grillu, a dlaczego, to też za chwilę o tym. No więc tak, dałem tutaj tymianek, jogurt, sok z cytryny, odrobina skórka z cy- skórki z cytryny, sos sojowy. Najpierw do piersi pokroiłem, dodałem do nich sos sojowy, potem zalałem tym jogurtem z tymi wszystkimi dodatkami i zostawiłem mniej więcej na dwie godziny. Kwas mlekowy, drodzy Państwo, czyni cuda. Dzięki temu mamy soczystego, naprawdę bardzo fajnego kurczaka i operatorzy, i Adam może stwierdzić, że tak chyba było, albo tak jest.
Bardzo soczysty.
Nasza sałatka, którą tutaj mamy z naszych pieczonych warzyw, do tego wszystkiego dorzuciłem awokado. E, tak naprawdę te warzywa grillowane i awokado naprawdę mają fajny, muślinowy smak. Ba, mało tego, trzeba pamiętać, że przy takiej sałatce trzeba warzywa ciepłe kłaść na warzywa ciepłe. Dlaczego? Dlatego, żeby się one jeszcze od siebie zaparzyły. Ostra papryka. Tego nie ma, drodzy Państwo, ale bardzo fajny myk. Papryka ostra w całości wrzucona na bardzo rozgrzany tłuszcz, ale uwaga, nie wchłonie tego tłuszczu, bo ma bardzo dużo wody i go wypuści na zewnątrz, ale dzięki temu obieram tą paprykę bardzo łatwo. Proszę zobaczyć, pyk, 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 pyk. Jeszcze, o. Ciach. Zmiksować z jogurtem, dodać do sałaty. Piekielna sałatka, rewelacyjna, a tam dochodzą warzywa, tylko je pokażemy. Ciach i nasza kiełbasa. Zobaczcie, co się dzieje z tą kiełbasą za siedemdziesiąt groszy. Drodzy Państwo, do zobaczenia. To jest puenta, że trzeba kupować dobre rzeczy na grilla. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Proszę Państwa, na pewno Państwo znają tego przystojniaka.